Witam po krótkiej noworocznej przerwie w pierwszym odcinku nowej serii News. Nie przedłużając, zaczynamy! Count Up 4. Z pasji do zegarków. Na pierwszy ogień leci oczywista oczywistość. Rolex podnosi ceny zegarków. Jak donosi zegarki i pasja.pl, Rolex po raz kolejny podnosi ceny swoich zegarków. Wzrost cen w 2025 roku ma wynieść średnio 3 do 5%, ale niektóre modele zdrożeją nawet o 8%. Najbardziej dotknięte podwyżką będą stalowe modele sportowe, takie jak Submariner, GMT Master 2, Daytona i inne, które już i tak są trudno dostępne i osiągają wysokie ceny na rynku wtórnym. Eksperci wskazują na kilka przyczyn podwyżek, m.in. rosnące koszty produkcji, inflację oraz utrzymujący się wysoki popyt na zegarki Rolex. Podwyżki cen prawdopodobnie jeszcze bardziej zwiększą zainteresowanie zegarkami Rolexa, co może prowadzić do jeszcze dłuższych list oczekujących i wyższych cen na rynku wtórnym. W sumie to nie jest nic niespodziewanego. Od dawna utrzymuję, że Rolex celowo ogranicza swoją produkcję, żeby utrzymać jak największy popyt na swoje produkty i jak najwyższe ceny na rynku wtórnym. Apart przejmuje sieć sklepów Ubitom. CH24.pl informuje o przejęciu sieci salonów Ubitom przez Apart. To duże wydarzenie na polskim rynku zegarków i biżuterii, które może wpłynąć na dostępność luksusowych zegarków. Ubitom to znana sieć salonów oferująca zegarki takich marek jak Omega, Longines, Tag Heuer, Rado i Tissot. Apart to lider na rynku jubilerskim w Polsce. Zapewnił, że salony Ubitom zachowają swoją dotychczasową tożsamość, jednak przejęcie może prowadzić do zmian w ofercie produktowej oraz marketingowej. Czas pokaże, czy konsolidacja na rynku może przynieść korzyści klientom, takie jak większy wybór, lepsze ceny i wygodniejsze zakupy. Oris Pro Pilot X Miss Piggy Edition. CH24.pl prezentuje nowy zegarek Oris Pro Pilot X Miss Piggy Edition, stworzony we współpracy z Muppet Show. Ten paskudny, limitowany model dedykowany jest śwince Piggy i wyróżnia się nietuzinkowym designem. Oris tym razem postawił na rozmiar 34 mm, co sugeruje, że jest to zegarek głównie skierowany na damskie nadgarstki. Tarcza zegarka jest w intensywnym różowym kolorze, a na godzinie 12 znajdziemy diament stworzony w technologii Lab Grown Diamond. Zegarek jest wykonany w całości ze stali nierdzewnej, a na rotorze naniesiono portret słynnej świnki Piggy. Widoczny jest przez malutkie okienko w dekielku. Oris Pro Pilot X Miss Piggy Edition to nie tylko ciekawostka dla fanów Muppet Show, ale również solidny zegarek sportowy z mechanizmem automatycznym Oris Calibre 531. Zegarek jest dostępny w limitowanej edycji, która nie jest numerowana, a cena to około 12 700 zł.
Zegarek PS Horology Tsuba Blue. CH24.pl przedstawia PS Horology, nową niezależną markę zegarków założoną przez Spita Spejka, doświadczonego zegarmistrza, który pracował wcześniej dla Speake Marin, którą stworzył i prowadził w latach 2002 do 2017. Pierwsza kolekcja nosi nazwę Tsuba i jest inspirowana tytułową Tsubą, czyli elementem osłony rękojeści japońskiego miecza. Drugi to zdecydowanie bardziej zdobny Tsuba Dongson. Inspirowany jest kulturą Dongson z epoki brązu, pochodzącą z Wietnamu z okresu od 1000 lat przed naszą erą po pierwszą dekadę naszej ery. Zegarek ma inne wskazówki inspirowane bronią białą oraz grawerowany cyferblat inspirowany motywem tradycyjnych brązowych bębnów. PS Horology Tsuba będzie objęty ścisłą limitacją. Model Tsuba Blue powstanie w liczbie 100 egzemplarzy, a cena jednego zestawionego ze stalową bransoletą to 19 500 franków szwajcarskich, czyli około 90 tysięcy złotych. Toledano & Chen B/1.2, zegarek z duszą architekta. Nowojorski duet projektantów Toledano & Chen, znany z minimalistycznego podejścia do designu i zamiłowania do geometrycznych form, prezentuje swój najnowszy zegarek model B/1.2. To druga odsłona ich debiutanckiego zegarka B/1, która zachwyca wyrafinowaniem i subtelną elegancją. B/1.2 to nie tylko zegarek, to małe dzieło sztuki, które przyciąga wzrok nietypowym, brutalistycznym designem. Sercem zegarka jest tarcza wykonana z tahitiańskiej masy perłowej, mieniącej się delikatnymi refleksami. Jej piękno podkreśla asymetryczne szafirowe szkło, inspirowane projektami Genty z lat 90. oraz kultowym modelem Omega Grima. To właśnie to szkło, niczym precyzyjnie oszlifowany klejnot, nadaje zegarkowi wyjątkowego charakteru i trójwymiarowości. Projektanci Phil Toledano i Alfred Chen nie kryją, że inspiracją dla B/1.2 była architektura. Geometryczne kształty, precyzja wykonania i harmonia proporcji to cechy, które łączą zegarek z modernistycznymi budowlami. B/1.2 to zegarek dla osób ceniących minimalizm, elegancję i oryginalność. Cena tego małego dzieła sztuki to 5700 dolarów i będzie dostępny do sprzedaży od marca. Longines Ultrachrom Carbon. Powrót legendy. Longines, szwajcarska marka zegarmistrzowska o bogatej historii, która wskrzesiła legendarną linię Ultrachron w 2022 roku. Prezentuje nowy model Ultrachron Carbon. Ten sportowy zegarek o nowoczesnym designie i zaawansowanej technologii nawiązuje do kultowych modeli z lat 60., jednocześnie wpisując się w aktualne trendy.
Ultrachron Carbon wyróżnia się przede wszystkim kopertą wykonaną z kutego karbonu i udało się uzyskać aż 300 metrów wodoszczelności. Ten lekki i wytrzymały materiał nadaje zegarkowi sportowego charakteru i nowoczesnego wyglądu. Czarna matowa powierzchnia koperty w rozmiarze 43 mm kontrastuje z białymi akcentami na bezelu i wskazówkach, tworząc dynamiczną i wyrazistą kompozycję. Zegarek jest bardzo lekki, bo waży mniej niż połowę tego, co zegarek stalowy, tylko 80 gram. Sercem zegarka jest mechanizm automatyczny kaliber L836.6 certyfikowany przez COSC, bijący z częstotliwością 36 tysięcy wahnięć na godzinę. Longines Ultrachron Carbon to zegarek dla osób ceniących połączenie tradycji z nowoczesnością. Sportowy charakter, zaawansowana technologia i unikalny design sprawiają, że ten model z pewnością przyciągnie uwagę miłośników zegarków. Cena tego limitowanego modelu to 4900 dolarów.